Gorąco popieram inicjatywę Fundacji Sztuki Współczesnej, która dąży do założenia w dawnym sanatorium doktora Bremera w Sokołowsku wielkiego ośrodka sztuki współczesnej, ale nie tylko sztuki, również domu pracy twórczej, warsztatów, wymiany poglądów artystów z Europy, którzy w tym centrum Mitteleuropy mogli będą przebywać, tworzyć i być inspiracją dla innych, którzy tam mogą przysyłać swoje gotowe dzieła. Stworzenie sal multimedialnych, stworzenie warsztatów, pracowni, laboratoriów w tym pięknym miejscu może być głęboko wszystkich inspirujące i kulturze naszej głęboko potrzebne.